Dzień dobry wszystkim. Dzisiejszy dzień obchodzimy z Klaudią walentynki. Dlaczego mówię w dzisiejszy dzień? Jak to powinno być logiczne, że jest to piątek, 14 lutego. Ale nie, dzisiaj jest 13 luty, czwartek. Dlaczego tak? Ponieważ uznaliśmy, że będzie to dla nas wygodniejsze. Bo jak pójdziemy do kina, to będzie więcej wolnych miejsc. A idziemy do kina na
365 dni!
Twarzy nie Greya. Dokładnie tak. I jeszcze dzisiaj co zrobimy, Klaudia?
Nie wiem.
Walentynkowe śniadanie!
A, to ja ci zrobię.
Klaudia mi zrobi walentynkowe śniadanie.
A ty gdzie pójdziesz?
A ja idę po kwiatka, <laughs> żeby poprosić Klaudię, żeby była moją walentynką.
Tak, bo Witek zawsze robił to jakoś tydzień przed walentynkami, a w tym roku mu się zapomniało.
Nieprawda.
I musisz się mnie zapytać.
Tak, zapytam się Klaudii, czy zostanie moją walentynką. Zostanie?
Już się zgodziłam, już powiedziałam, że tak.
Jeszcze musimy co? No, ogarnąć trochę mieszkanie, to znaczy wynieść śmieci, posprzątać króliczkowi.
Mhm.
Klaudia musi podkurzać mieszkanie. Tak, można byłoby się zastanowić, że to taka niespodzianka bez niespodzianek. No ale jak się tak mieszka razem ze sobą, chodzi się spać, wstaje się razem, no to jest tak ciężko zrobić taką niespodziankę. I tak się staram jak mogę. Ostatnio ci zrobiłem.
No.
No właśnie. Ale no, żeby tak dać kwiatka bez wiedzy <laughs> twojej to żywego kwiatka, to jest problem, bo musiałbym go schować w szafie i wątpię, żeby noc przeżył.
Nie, musiałbyś wstać o 7 rano.
No, musiałbym wstać o 7 rano i pójść po tego kwiatka. Ale zawsze jest ryzyko, że Klaudia się obudzi.
Na pewno bym się budziła.
No właśnie, więc już po niespodziance, bo Klaudia by od razu zadawała pytanie, gdzie wychodzisz? Po co wychodzisz? Dlaczego wychodzisz? No i koniec niespodzianki. Bo byś mnie nie wypuściła, gdybym ci nie powiedział.
Dobra. No.
No właśnie. Taka niespodzianka. Idę po kwiatka.
Witek poszedł po kwiatki, których oczywiście się nie spodziewam. Ja jeszcze jestem w piżamie, dlatego się Wam nie pokazuję. I zrobię nam śniadanie. A na śniadanie będzie sałatka z pomidorem i oliwkami. Po prostu daję to, co mamy w lodówce. Do tego grzanki z humusem i może pomidorem i cebulką. I do tego dla Witka będą jajka sadzone. Bo wiem, że on lubi chyba na śniadanie, tak mi się wydaje. A ja mogę jajka sadzone jeść tylko na obiad z ziemniaczkami i jakąś surówką. Jakoś na śniadanie to mi nie wchodzą. Więc ja mu zrobię tak, a sobie, nie wiem, pewnie grzanki i tą sałatkę. I będzie okej.
Patrzcie, moja walentynka wróciła. Miałeś kupić mniejszy.
Klaudia powiedziała tak!
O! <laughs>
Clickbait!
No, zostanę twoją walentynką, ale już nawet bez kwiatów się zgodziłam.
No. Tak, to prawda. Ale nie mogłem się powstrzymać, bo były takie ładne.
No, ale ja wolę tulipany niż róże, więc bardzo dobrze.
No, bo ja się zastanawiam nad różami, ale żadne mi nie pasowały.
Bo róże niby są bardziej walentynkowe i romantyczne, a ja nie lubię. W sensie, najmniej w ogóle lubię czerwone róże.
Albo 6. Najmniej czerwone róże lubisz.
No, ja lubię jasne jakieś. O, miniaturę trzeba zrobić później z tym. I Raffaello jeszcze dostałam, a w ogóle Witek miał mi kupić tylko mały bukiecik, a kupił w sumie 3, co nie?
No i co? Ale Raffaello, bo ja też lubię Raffaello.
Bo już daliśmy sobie upominki.
Dobra.
Dobra, jemy, ale jeszcze pokażę, jak ładnie to wygląda.
Jemy. A, pokaż jej właśnie. Bo ja też dostałem walentynkę. Patrzcie, jaka ładna walentynka. A jaka musi być smaczna. Lubicie hummus? Bo Klaudia nie przepada.
Ble.
Kupiliśmy inaczej. Ja miałem taką historię, że kupiłem hummus na drugim roku studiów, jakoś tak?
No.
W sensie jak mieszkałem sam w akademiku. Nie smakował mi, był jakiś pomidorowy czy coś takiego, paprykowy. Ale teraz kupiliśmy taki zwykły, zwykły i nawet mi smakuje. Klaudii nie smakuje.
A ja chciałam być taka wege.
<laughs> I tak jest póki co ze wszystkim, co jest wege.
No, wszystko co próbujemy, Witkowi smakuje, a mi nie.
A Klaudii nie. <laughs>
A to ja chciałam być amen. Dobra, jemy. Smacznego!
Smacznego.
Uuu. Dzień dobry wszystkim. Ja się pokazuję chyba po raz pierwszy, prawda? Outfity, ja wyglądam... O, zupełnie inaczej dzisiaj wyglądamy.
No, bo ja jestem cały jasny.
Faktycznie. Ja mam koszulę w takie paski cieniuteńkie, niebiesko-białe. Do tego dżinsy, buty takie na obcasie i brązowy płaszczyk.
A ja jestem prawie cały biały oprócz tego.
Gdzie idziesz, Klaudia?
Nie wiem, bo jest tyle sznurków, że nie wiem, jak się mam tam dostać.
Lawiry.
Hello! Jesteśmy właśnie w kinie i czekamy na film 365 dni, co już wam mówiliśmy. Właśnie, ja pokładam ogromne nadzieje w tym filmie, bo mam nadzieję, że on będzie taki światowy i że będzie wyglądał tak światowo, amerykańsko, a nie tak polsko.
A czy dotąd jakiś film polski wyglądał jak amerykański dla ciebie?
Ja nie lubię filmów Vegi, ale według mnie to im jest najbliżej.
Ja też. <laughs> No one najbardziej. Tak, no i jest najbliżej do amerykańskiego.
Więc za to plus.
W ogóle może być nas kiepsko słychać, bo jest straszny tłok tutaj w kinie i to nie, że wszyscy idą na 365 dni, ale jest jakaś konferencja i jest bardzo dużo ludzi. I kontynuując, jeśli chodzi o te amerykańskie filmy, to ja czekam bardzo, bardzo czekam na Legendy Polskie, na Twardowski 3.14, to jest chyba roboczy tytuł. Miał być w styczniu tego roku, ale nie będzie. Mam nadzieję, że w ogóle będzie, bo jak się to uda, to to będzie taki polski film science fiction, ale na taką właśnie światową skalę, jeśli chodzi o efekty i o ten science fiction fantasy, bo Twardowski jest w kosmosie niby, nie?
Fantastycznie.
No i są diabły, no to to jest takie ten, ale no będzie rewelacja, jeżeli to wyjdzie. Pójdę w kinie, żeby wesprzeć.
A jak nie oglądali, to powiedz.
A, jak nie oglądaliście, to zajrzyjcie sobie na YouTube'a Allegro i tam powinny być właśnie Legendy Polskie. Albo wpiszcie po prostu Legendy Polskie, na pewno wam wyskoczy. Tam jest kilka filmów, taka seria i są cudowne. Tylko wpiszcie sobie najpierw w internet, w jakiej kolejności oglądać, bo wtedy to się wszystko <laughs> ładnie w całość układa. Idziemy na film. Taki nowy kadr wymyśliliśmy właśnie.
Przyszliśmy do KFC po filmie, jesteśmy tacy głodni już.
Bo jest 20, prawie druga.
Prawie 22, a my jesteśmy o naszym późnym śniadaniu.
Właśnie, bo wyszliśmy przed chwilą z filmu.
Dobra, ja pierwsza powiem, bo ja chciałam iść na ten film.
Okej, dobra. Tak, właśnie, załóżmy tak, że ja nie za bardzo byłem co do tego filmu przekonany. Naśmiewałem się, że będzie to kolejne 50 twarzy Greya, a Klaudia byłaby zadowolona, znaczy, że idziemy.
Tak, bo ja uwielbiam Blankę Lipińską. Nie czytałam jej książek, ale po prostu ją jako osobę, z tego co widzę.
Znaczy, żeby nie było, ja nic do niej nie mam. <laughs> No.
I film mi się bardzo podobał. Totalnie nie polski. Nie wyglądał jak polski film, a to jest na plus dla nas.
No i ja też chciałbym powiedzieć, że mi się też bardzo podobał i polecamy wam, żebyście szli do kina na ten film, bo jest super, naprawdę super.
Tak. I nie jest kopią 50 twarzy Greya, jak niektórzy mówią.
Nie jest kompletnie się z 50 twarzami Greya nierówna, wręcz powiedziałbym, że jest lepszy od 50, dużo lepszy od 50 twarzy Greya, no.
Dużo lepszy. Sceny piękne, piękne kadry. No, fajnie.
Tak, także idźcie na 365 dni Blanki Lipińskiej, bo warto. No.
No to jeżeli chodzi o sceny erotyczne, to były bardzo spoko.
Tak, były spoko, bo w 50 twarzach Greya nam się nie podobało, że były takie przerysowane i tak wyidealizowane.
Idealizowane.
No, trochę przesada była.
No.
A tutaj, no, Pokazali tak fajnie to.
Realistycznie chyba, nie?
Realistycznie, tak, no. Co jeszcze było takiego? Fabuła. Bardzo fajna, ciekawa.
I my chcemy więcej.
Tak, i chcę właśnie, to mi się podoba. To jest polski film, który sprawił, że chcę, żeby była druga część.
Mhm.
Pod sam koniec czułem taki niedosyt, że kurczę, to już jest koniec.
No, ja też.
No.
Ja tym bardziej.
No, Klaudia, to już w ogóle załamka totalna. Także, no, czekamy.
Idźcie.
Ponoć ma być druga część, tak?
Tak, podobno w wakacje.
Powiedziałaś mi, że w wakacje, także... No to ja już czekam do wakacji tylko.
No, Blanka Lipińska postarała się.
Rządzisz. Gratulujemy ci.
Tak.
A, to pokazuje, że warto w produkcjach filmowych polecić opiekę nad nią całą właśnie autorom książek, znaczy jeżeli film jest na podstawie książki.
Mhm.
No, bo to pokazało, że no nieźle, naprawdę nieźle. Dobra, już nie wiem nawet co mówić. Czekam, mamy... Nie, jeszcze nasz nie ma.
Nie ma, bo my mamy czekać 10 minut.
Chcieliśmy wam jeszcze powiedzieć, że jak siedzieliśmy w kinie, to przed nami rząd dość duży, część tego rzędu, to była taka ekipa pań, w sumie nie wiem w jakim one były wieku, gdzieś koło naszego wieku, tak mi się wydaje, które zachowywały się dosyć niekulturalnie. Wiemy, że to nie jest wina obsługi, no bo to też no, trochę za dużo byśmy od nich wymagali, gdyby musieli sprawdzać każdego i legitymować i tak dalej. Ale no wniosły butelkę wódki na seans.
Dwie widziałam.
Tak, o, Klaudia widziała dwie. No i chlały. Na początku było spokojnie, ale potem jak już się nawaliły tak dosyć konkretnie, to zaczęły być dosyć głośne i no nie fajnie się tego słuchało. Upominałem je, oczywiście. I na samym początku nawet pomogło, ale pod sam koniec filmu znowu już były tak <clears throat> no, naprane, że mam wrażenie, że traciły kontakt z światem powoli.
Jeszcze jak śmierdziało.
A, jak śmierdziało wodą i ja miałem wrażenie, że czułem jeszcze whisky. Albo coś takiego, ale nie, po prostu porażka, naprawdę.
No.
No, idziemy. Co tam chcieliśmy jeszcze im powiedzieć, co?
Jesteśmy już w domu.
Jesteśmy.
Mieliśmy jeszcze pokazywać romantyczną kolację, czyli makaron z kurczakiem, ze szpinakiem i tam innymi rzeczami, ale nażarliśmy się w KFC i ten obiad zrobimy sobie jutro.
Tak.
Może to dogramy, zobaczymy, może nie.
Król.
Witek!
Co Witek?
Aha, myślałam, że to ty nogą.
Królik, Tadek.
Tadeusz!
Tadek.
Tadek nam rusza usta.
Tadek chyba nie chce, żebyśmy się zajęli nagrywaniem, tylko nim.
Tadek nam przeszkadza. W ogóle nie wiemy, czy to Tadek, czy...
Czy Radzisława?
Nie wiemy, czy to dziewczyna, czy chłopak. Witek ostatnio znalazł...
Tadek!
O! Znalazł cycka.
<laughs> Ale cycki mają i samce, i samice.
Dowiedziałeś się później od mamy. <laughs>
Od mamy. No.
Więc jest jeszcze nadzieja, że to jest chłopak i imię Tadek będzie odpowiednie, ale następnym razem twoja mama sprawdzi, może już będzie.
Tak, może już będzie wiadomo, nie? Znaczy niby sami moglibyśmy, ale on tak za bardzo nie chce nam się dać, że tak powiem, odwrócić.
No. Nie no, można, ja bym go dała radę odwrócić, tylko że on ma ten ukrywające się jądra.
No ale on... Nie no to tak, wędrujące. Ale no nie, ja rozumiem, tylko jak ja...
Ja bym dała radę go złapać.
Ale dałabyś radę odwrócić? Nie, nie ten, nie rzuciłby się?
Tak, no przecież tak go trzymałam, jak twoja mama go coś tam sprawdzała.
No ale mi się wydaje, że to wtedy tylko było takie spokojnie, by była obca osoba.
Nie, dałabym radę.
No nie wiem.
W ogóle jestem bardzo zdziwiona, negatywnie zdziwiona, dlaczego są takie niskie oceny tego filmu.
A, tak.
Był super i naprawdę taki światowy poziom. Pierwszy polski film chyba na takim poziomie.
No, nie wiem, który byłby. No dobra, Sala Samobójców teraz sobie przypomniałem, że też była spoko, na spoko poziomie, no.
A też była okej. No.
I też ten przełom, bo była grafika 3D.
Fajna była. Tak. Ale ten film naprawdę piękne kadry.
Ale no nie, ten to jest...
W ogóle pod takim artystycznym względem to ten film był piękny.
Tak. Tak. Natknęliśmy się na recenzję takiej jednej pani. Może się nie rozwodźmy też za bardzo nad tym filmem, bo to też, żebyście wy zobaczyli i swoją opinią się podzielili pod naszymi komentarzami, jak możecie.
Nie, nie. No. Właśnie, bo każdy może mieć swoją opinię.
Tak. No każdy może mieć swoją, ale no tutaj jednak no
No, jedna pani generalnie pisała, że to jest taki wyidealizowany obrazek, z czym się nie zgadzam.
tak, no nie zgadzamy się kompletnie z tym.
<laughs> I że sceny erotyczne, i że aktor taki nieprzeciętnie piękny, aktorka też.
I aktorka też, no dla mnie normalnie, no.
I że to nie jest tak w prawdziwym życiu. No jest, patrzcie tylko na nas.
Nic. <laughs>
<laughs> Czy wy obchodzicie walentynki? Bo my, jak widać, tak.
Aha. Ale zmiana tematu z filmu na walentynki. Ale w sumie film był o miłości.
No bo dzisiaj są walentynki. No i poszliśmy tam z okazji walentynek.
No tak, no to wiem. Ale wyżej mówiłem, że dzisiaj jest czwartek.
No wiem, no ale my dzisiaj sobie robimy walentynki.
No tak, no. I właśnie, czy obchodzicie walentynki?
Bo my spotkaliśmy się z takimi poglądami, że no przecież my się kochamy cały rok, więc po co nam walentynki? To ja się pytam, po co nam Dzień Matki, Dzień Ojca, Dzień Babci, Dzień Dziecka, Dzień Kobiet, Dzień Mężczyzn? Po co, skoro te osoby też kochamy przez cały rok?
No właśnie. No właśnie.
Więc my świętujemy Święto Zakochanych, Dzień Zakochanych, walentynki,
Tak. Jak zwał, tak zwał, te ryperkalie, luperk.
Luperkali. Właśnie, wiecie skąd się wywodzą walentynki? W starożytnym Rzymie było takie święto jak Lupercalia i ono było obchodzone w ciągu 2 dni. 14 i 15 lutego i bodajże 14 faceci chyba losowali sobie swoje kandydatki, <laughs> wybranki. I tego 15 było to główne święto, te Lupercalia, i to było święto płodności.
A, no.
Takie, no, ciekawe, prawda?
Ciekawe.
Ale później oczywiście, jak to często było w historii chrześcijaństwa, No, trzeba było to jakoś zastąpić, no bo jak to pogańskie święto? A że ludzie tak łatwo by się nie zgodzili na to, żeby zrezygnować z pogańskiego święta, to
A. I stąd jest święty Walenty.
tak.
A.
Znaczy on niby był, znaczy no raczej był, ale jakaś tam była do niego przypisana legenda, że w więzieniu, tak, w więzieniu jakaś kobieta się w nim zakochała, ona była niewidoma, a z miłości tak.
No. Zaczęła widzieć. O, ładne, to tego nie znajdziemy. Patrz, Klaudia, ile można się od ciebie dowiedzieć.
Chyba tak.
Proponuję założenie kanału Ciekawostki Klaudii.
No i w V wieku bodajże Luperkalia zostały zakazane i zastąpiono to walentynkami. Dniem Świętego Walentego.
Ciekawe jak egzekwowali prawo. Pewnie palili na stosie.
Nie wiem.
No.
A dużo jest takich dni, świąt, gdzie najpierw były pogańskie, a później zmieniono na chrześcijańskie.
A, to multum. Multum.
Tylko pod inną nazwą.
Powinniśmy podcast założyć, Klaudia.
<laughs> Tak, my byśmy tak długo gadali.
Mówię ci. Ja już to Klaudii mówię bardzo długo. Jezu, te podcasty miały po 5 godzin.
A ty, mężczyzno, co sądzisz o walentynkach?
Powinno być zakazane. Nie, bardzo fajne święto. Można miło spędzić czas.
Witek chyba bardziej jest za walentynkami niż ja.
No, pewnie tak. Jak za większością takich świąt miłosnych.
No.
Zresztą, znaczy dla mnie jest to miłe. Ja mam to, że tak powiem, dziadzio mi też takie wpaja, że tak powiem, mądrą wiedzę na temat właśnie dawania kwiatka, że jest takie ładne, miłe, przyjemne i to nie jest tylko miłe i przyjemne dla tej drugiej osoby, ale też i dla mnie. Bo ja się cieszę.
Właśnie, tak naprawdę my mamy często walentynki, bo ja często dostaję tak bez okazji kwiatki, czekoladki, batoniki, Kinder Country, KFC.
Tak, no. <laughs> To niki. KFC. O, to już w ogóle, nie?
<laughs> No.
<laughs> No ale nie, to jest dla mnie takie miłe, przyjemne.
Kurczę, u nas ja jestem mniej romantyczna.
Nie szkodzi, Klaudia. Ale nie, no mi się to podoba i mi się po prostu podoba to, że Klaudii się to podoba.
Mi też się to podoba.
Bo to chyba na tej zasadzie, no to jest taka... Lubię, jak jesteś zadowolona.
Wow.
Jezu, Boże, masakra.
No ale sam też lubisz walentynki, prawda?
No tak, no lubię, no bo
No, my lubimy walentynki. My się kochamy przez cały rok i świętujemy też walentynki.
przez cały dzień.
Tak.
Nawet dzień przed.
A, jeszcze jest inne, że walentynki są głupie, bo to właśnie próbują sobie zapchać jakąś tą dziurę między Wielkanocą a między Bożym Narodzeniem, gdzie się dużo kupuje, więc trzeba pomiędzy wepchać coś, że tak,
Czyli w sumie dzień jak co dzień. Aha. A. Że konsumpcjonizm, tak? Aha, dobra. Kupowanie na potęgę.
że to jest dlatego złe. Ale nie trzeba przecież nikomu nic kupować.
Nie trzeba.
Zróbcie coś własnoręcznie, posprzątajcie w domu, ugotujcie. To wystarczy.
No. Pewnie, że wystarczy. Jest dużo pomysłów na prezenty, które nie wymagają gotówki.
Mhm, no naprawdę.
Zresztą, no nie wiem, no tak jak kwiatek, przecież można nawet go gdzieś zerwać.
Tak. No w zimie ciężko, ale...
No w zimie jest ciężko, okej, tak?
No ale nie mówcie, że nie znajdziecie 5 złotych w portfelu na róży.
Na róże, no, bo można kupić nawet taniej. Nawet od biednej pani, która jest gdzieś przy tym
No.
na jarmarku.
Taki mały gest.
Mały gest, cokolwiek. Albo na...
Zróbcie śniadanie, tak jak ja Witkowi zrobiłam śniadanie.
O, właśnie. Pyszne śniadanie.
No.
Podkreślmy to. Pyszne śniadanie. A, że mogą dać seler. Tak? No, co ja ci dałem?
Jezu, wiecie co <laughs> dostałam od Witka kiedyś?
Ale to nie było na walentynki, ja nie pamiętam.
Ale nie wiem z jakiej to okazji. Witek, co ty, nie było kwiaciarni otwartej?
Nie, ty powiedziałeś, że nie chcesz kwiatków. Bo Klaudia od zawsze powtarza, że nie chce kwiatków.
Aha, ja nie pamiętam. <laughs> Bo ja jestem bardzo praktyczna właśnie, ja nie jestem typową kobietą, taką bardzo romantyczną. <laughs> Ja już się cieszę, jak dostanę kwiatki, bo ja lubię, jak są świeże kwiaty w domu, ale no nie stać nas na nie.
Tak. <laughs> No.
Ale ja jestem bardzo praktyczna i ja lubię praktyczne prezenty i zawsze mówię, że nie kupuj kwiatków, bo one zdechną.
Tak, Klaudia tak właśnie mówi.
Na przykład wczoraj powiedziałam, że wolę dostać wybielającą pastę do zębów zamiast <laughs> kwiatków, bo była droga. Taką z węglem i to eko.
No, ale nie, no skończyło się na tym, że... Znaczy ja powiedziałem, dobra, jak chcesz. I tak wiedziałem, że na następny dzień kupię kwiatki, więc no cóż.
No właśnie.
Ale ja nie mogę prowadzić wielu wątków, bo gubię pierwszy.
No, co chcesz teraz? Zacznij po prostu tak od nowa, bo ja cięcie tu dam.
Tylko nie pamiętam, o czym chciałem mówić.
Ja też nie.
O czym? A, czy coś ci dałem? Bo nie skończyliśmy chyba na temat, co ci dałem.
Nie?
Nie.
Jak to? To co mi dałeś?
Dałem Klaudii selera, tak? To był seler.
A, ty <laughs> faktycznie skończyliśmy jakie łuski. Pora! Ja nienawidzę pora!
Pora, o!
A nie, lepiej!
Nie wiedziałem jeszcze tego wtedy.
To był tak por i wiecie, jak są te takie zielone badyle, to pomiędzy Witek wsadził czosnek.
Co?
Tak było chyba, że ty tam jeszcze pomiędzy coś wsadziłeś. To nie był sam por.
Serio?
Tak.
To tego już nie pamiętam.
Czosnek chyba był pomiędzy.
No ale wiem, że to chodziło...
No to super bukiet, nie?
No to chodziło o to właśnie, że Klaudia powiedziała, że nie chce ten. To... A ja to podpatrzyłem z filmu.
Ale to byliśmy na początku <laughs> związku. Ale nie, no to było... No mojej mamie się przydało do rosołu.
<laughs> No, świetny zięć!
<laughs> A ja nie lubię, to znaczy w rosole, w jakichś zupach oczywiście seler, por, co jeszcze, pietruszka. Właśnie, ja tych trzech rzeczy nie lubię, nie znoszę, to mi tak śmierdzi.
Podstawowy do tego.
No w zupie lubię, w sensie, no musi dawać smak, ale tak bym nie zjadła tego.
Ja nie lubię pietruszki, w sensie tej...
Zielonej też.
Tak, no.
Ale koperek kocham, a ty też nie lubisz to nic zielonego.
Nie, to nie, że nie lubię. Okej jest, po prostu...
Ale ci przeszkadza.
Bardziej mi przeszkadza pietruszka.
Schodzimy na jakieś poboczne tematy.
Właśnie. Ja pierdzielę. Film, walentynki, pietruszka.
Bo no, walentynki się łączyły z filmem.
Połączcie te trzy tematy, to będziecie mistrzami. <laughs> No. To co jeszcze możemy mi powiedzieć?
Bo my dużo gadamy <laughs> ze sobą i ta kamera to nas w ogóle nie hamuje, my po prostu gadamy teraz między sobą.
Strasznie dużo gadamy. No właśnie.
Kurczę, naprawdę moglibyśmy nagrywać podcasty.
Ja pierdzielę, Klaudia, czy ty widzisz, ile tam się już to nagrywa?
Nie, bo ja nie mam okularów.
Właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale u nas zawsze jest ten problem, że podczas gdy Klaudia montuje film, orientujemy się, że nie mamy miniatury.
I nie powiedzieliśmy, że macie zasubskrybować.
Że macie zasubskrybować nasz kanał.
Dobra, a więc pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał i zasubskrybować nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I kliknijcie dzwoneczek.
Tak, i jeśli możecie, to napiszcie też w komentarzu, czy byliście może na filmie Blanki Lipińskiej 365 dni i czy wam się podobał.
Tak. I czy obchodzicie walentynki?
Bo jesteśmy ciekawi. O, i czy obchodzicie walentynki? Dokładnie.
Myślisz, że ktoś nam napisze?
Piona. Pewnie nie.
<laughs>